Witam serdecznie na mojej kuźni. Ostatnio Byk Sławek wrzucił challenge w pociąganiu. Challenge podjąłem, pociągnąłem się 17 razy. Później Wojtek z kanału Zrzuć Brzuch wrzucił challenge, jak się podciąga 18 razy. No rozjebał mnie jednym powtórzeniem. No czuję się po prostu jak jakiś przeciwnik Pudziana. O jeden gorszy zawsze. I zaciekawiło mnie to właśnie, Wojtek, wrzuciłeś, jak się podciągać dziesiątką, dwudziestką i trzydziestką. Chcę tego spróbować, nie dlatego, żeby udowodnić, że tam jestem lepszy, czy chuj wie co tam, po prostu zaciekawiło mnie, to sam dla siebie chciałbym się sprawdzić. W ogóle mój aparat rzuca, tam mam słońce, odbija się kropka taka, która lata po ścianach i mój pierdolnięty pies za tym lata, teraz nie wie, co się dzieje, bo to zniknęło, bo obróciłem aparat. No nie mam jak wam pokazać, jak mu odpierdala, no ale no myślę, że za bardzo nie przeszkadza, na czym ja skończyłem. Chcę się sprawdzić z tą dziesiątką, dwudziestką, trzydziestką, z czystej ciekawości. I jeszcze dodatkowo trener Albert Czapla wrzucił wyzwanie z robienia pompek, maksów. Też bardzo dawno tego nie robiłem, zaraz sobie to sprawdzę. Tylko w tym celu muszę zmienić w ogóle miejscówkę. Ruszam w wielką podróż, gdzie jest profesjonalny drążek do pociągania. Jest tam kawałek drogi. No ten tutaj u siebie na kuźni co mam, to mi trochę ściana przeszkadza. No to muszę się wybrać tam, gdzie jest profesjonalny drążek. No w sumie już tu jestem. O, proszę. Pamiętajcie o subskrypcji, komentowaniu, a ja się biorę za pociąganie. Pierw oczywiście maksy bez ciężaru, później dziesiątka, dwudziestka, trzydziestka i zobaczycie, co będzie dalej. Jak coś, to sorry za szumy w nagraniu, za te wiatry, dźwięki, ale strasznie wiatr dzisiaj nakurwia. Dobra, jazda. I tak czułem, że wiedzie 20. Biorę się za dziesiątkę. Sprawdzanie ilości pociągnięć z dziesiątką przy pasie. Kurwi trochę zimnem dzisiaj, więc sobie bluzę założyłem. Podjebkę bazarówy Adasia. Rękawki przykrótkie, no ale kurwa, za 50 zł bluza, więc czego tu chcieć więcej. Nie no, dobra, próba z dyszką, ogień.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising.
You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me.
10. Może byłoby 11, może nie. Ale jak mam robić jeszcze większe ciężary, to pierdolę. Nie ma co się męczyć, 10 też spoko. 20 kilo teraz. Oh, sorry za to napierdalanie blachą, ale mówię, kurwi dzisiaj wiatrem strasznie. Dobra, ogień. O, 6 razy. Nie wiem, ile miał Wojtek, nie pamiętam, ale chyba nie jest tragicznie. Przez to, że na tym keto jestem, schudłem już jakieś 11, 12 kilo może. Tak moment jestem wycieńczony. Parę razy się ruszę, już totalnie nie mam siły. 30 kilo na ilość powtórzeń, jazda. Oh, nie wejdzie więcej. Jakbym zaczął od tego ciężaru, bez 5 by weszło. Przy okazji, jak jesteś tu nowy, nie, a też sobie lubisz ponagrywać jakieś różne takie rzeczy, to zapraszam na grupę Sportowi Youtuberzy. Będzie tu, o, tu się pokazuje ta grupa teraz w tym momencie. Link jest w komentarzu, jak też nagrywasz, chciałbyś tam więcej subskrypcji, nowe osoby poznać, więcej komentarzy, no to zapraszam, wbijaj na tą grupkę. Tam możesz upubliczniać swoje filmy, dać link do kanału, na pewno jakieś wsparcie będzie z naszej strony sportowców. 50 kilo na ilość powtórzeń, zaraz może pójdzie. Mam filmik, kurwa, jakie to ciężkie, mam filmik, jak biorę to młotkowo, poszło bez problemu. Sceneria się zmieniła, doszły dipy, od razu potem napierdalam dipy. Ale koniec gadania, bo to ciężkie, napierdalam. 50 kilo na ilość powtórzeń, ogień. Kurwa, no chuj. Ach. Po tylu seriach jeszcze na tym keto, aż no w szoku. No nie jestem w szoku, wiem, że nie ma takiej siły na tym keto. Normalnie od razu ze strzała bym to pierdolnął i to udowodnię, że tak jest. Poczekam 2 dni, odpocznę i od razu podejdę po ciężar, zobaczycie, że pójdzie. Dobra, trzeba się dobić dipem. Kurwa, kołyszy się.
W ogóle w chuj mądry pomysł. Zaraz będę robił pompki na wezwanie Alberta Czapli, a napierdalam dipy na 20 powtórzeń. A Wojtek z kanału Zrzuć Brzuch, dzięki, że mnie zmotywowałeś do tego. Dawno tak na tym keto, jak odkąd jestem, to nie miałem takiego wysiłku. No oczywiście by dzięki dla byka Sławka, że rzucił to wyzwanie i wracam na kuźnię i idę robić te pompki. No chuj, ja ten filmik od Alberta oglądałem, kurwa, już bym poszedł do domu. Na kompie pograł albo coś porobił. Siedzi, człowiek się męczy niepotrzebnie. Chuj mi z tego YouTube'a jest, kurwa, tak jestem bez siły na tym keto. Wyzwanie od trener Albert Czapla, pompki na ilość powtórzeń. Dawno tego nie robiłem, ty zresztą Albert też, tak jak mówiłeś. Nie mam pojęcia, ile zrobię. W ogóle zajebisty pomysł robić przed pompkami dipy i się wymęczyć na drążku. No ale do odważnych świat należy. W ogóle wymyśliłem, że potraktuję to, nie wiem czy mnie widać, potraktuję to jako całość jeden duży challenge. Do całości oczywiście naszych dwóch weteranów nominuję, Andrzeja 1970 i Jerzego Bąka. Chętnie zobaczę, jak wy się sprawdzacie w czymś takim, że maksy na drążku, drążek z dziesiątką, dwudziestką, trzydziestką. Tą 50 to tak dla chętnych zostawiam, ale tak jak powiedziałem wcześniej, do odważnych świat należy. Od razu na koniec dipy i później maks na pompki i jedną całość, żeby to tak było jeden cały duży challenge. No i oczywiście nominuję do tego challenge'u nowego mojego ziomeczka z YouTube'a, Krzychu trenuje. Chłopak trochę zna się na arm wrestlingu, znaczy trochę, nie wiem czy trochę, czy nie dużo. Wiem, że tel pokazuje coś z arm wrestlingu, bardzo ciekawe ćwiczenia pokazuje. Tu macie jego kanał, zapraszam, wbijajcie. Link do kanału Krzycha jest w opisie. Zapraszam, Krzychu w ogóle wbijaj na tą grupę na fejsie, sportowi youtuberzy. No ale dobra, bez gadania, pompki na ilość powtórzeń, ogień. O kurwa. O nie. Uff. Ledwo 30. O panie. Wy wariaty. Albert, kurwa człowieku, jak ty mogłeś zrobić 57 pompek? No nie będę się tłumaczył tym, że lżejszy jesteś i w ogóle, czy nie będę już używał tej wymówki, że jestem na tym jebanym keto. Ale tak czy tak, no. 57 pompek moim zdaniem to jest w chuj. Uff, a mógłbym teraz przy kompie siedzieć. Moi drodzy, <laughs> a propos siedzenia przy kompie, jak komuś się podoba moje pierdolenie głupot o niczym, to zapraszam na O, na kanał gaming. No chuj tu niech będzie. Na kanał gamingowy mój drugi. Mam tam kompa z x-komu fajnego z RTX 2070. Pykam sobie w gierki <laughs> sprzed 25 lat, w platformówki, kurwa, które są z lat 90. albo początku 2000. Na kompie, na którym mogę wyciągnąć wszystkie gry na najwyższych. No ale nie, no naszą mnie tak nostalgię na stare gry. Z nowych tytułów gram też Wiedźmina Trójkę, Far Cry'a, Tony Hawk'a remake'a, remastered, remake, no odświeżone edycje jedynkę i dwójkę sobie pobrałem. Kupiłem oczywiście, a później pobrałem starą czwórkę z 2003 i napierdalam w starą czwórkę w Pro Skatera. No cóż, no stare gry jednak mają coś to do siebie i ścieżkę dźwiękową i wszystko. Więc jak ktoś jest zainteresowany, no to link do kanału tego mojego gamingowego też w opisie. W ogóle dzisiaj lista, opis na filmie będzie skromnie dojebany. Dobra, no nie przedłużam. Zostawiajcie suby, komentujcie i takie tam. Do zobaczenia w kolejnym wyzwaniu. Trzymajcie się. Hej.